Miłego oglądania życzy TEL-KAB, dostawca telewizji Ultra i światłowodu w Twoim domu.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w Kulturalnym Bloku Lokalnym. Dziś jesteśmy w gościnnych progach Piastowskiego Miejskiego Ośrodka Kultury, a wszystko za sprawą zmiany kierownictwa w tej instytucji. Ze mną pani Aleksandra Kopp, witam serdecznie.
Dzień dobry.
I może Pani Olu zacznijmy od Pani dotychczasowego doświadczenia, od wykształcenia. W jakim kierunku jest Pani wykształcona, bo chyba menadżer kultury i wykształcenie muzyczne.
Tak, pierwsze wykształcenie podstawowe, czyli studia w Akademii Muzycznej, jeszcze wtedy, teraz jest to Uniwersytet Muzyczny imienia Fryderyka Chopina w Warszawie. Z wykształcenia jestem dyrygentem chóralnym, to jest taka moja pasja, mój konik, który staram się cały czas kultywować w tej swojej działalności. Dodatkowo studia podyplomowe jako menedżer kultury na Uniwersytecie Warszawskim. Bardzo ciekawe doświadczenie, spotkanie fantastycznych, aktywnych ludzi i też wiele znajomości, które teraz procentują w świecie kultury. Oraz jeszcze podyplomowe studia z emisji głosu, bo tak jak mówiłam, jest to moja pasja i moja radość taka dodatkowa.
Angażuje się Pani zawodowo zarówno tutaj lokalnie, ale też poza granicami tej naszej tutaj społeczności okolicznej. I może powiedzmy o tych doświadczeniach takich no, wysokich rangą, przynajmniej w mojej ocenie, bo tutaj ma Pani doświadczenia z Warszawską Operą Kameralną, z polskimi teatrami. Kilka słów na ten temat.
Tak, przez cały okres też studiowania miałam to szczęście, że wiele projektów, jakie robiliśmy też jako studenci i później jako już wykształceni dyrygenci, mogliśmy robić w dużych instytucjach warszawskich i korzystaliśmy z tego bardzo. Więc to są takie doświadczenia, które procentują również teraz i wiem, że teraz młodzi studenci mają jeszcze większe możliwości we współpracy, więc cieszę się bardzo z tego. Bardzo fajnym doświadczeniem było kierowaniem chóru w Operetce Warszawskiej, czyli piękne przedstawienia z Janem Olbrychskim i z wieloma wspaniałymi aktorami na scenach warszawskich. No i też praca w Symfonii Varsovii, czyli w najstarszej polskiej orkiestrze kameralnej. Cudowni ludzie, cudowne doświadczenia też menedżerskie i takie produkcyjne.
I to chcę przenieść tutaj na działalność w Piastowie.
Jeszcze poza tymi lokalnymi działaniami, to na mapie doświadczeń Pani zawodowych jest Podkarpacie. Kilka słów na ten temat, bo mowa o festiwalu, którego jest Pani współtwórcą, pomysłodawcą, prawda?
Mhm. Tak. Pochodzę z Podkarpacia, pochodzę ze Stalowej Woli i tam też moje serce cały czas jest. Bardzo lubię tam wracać, bardzo lubię tam też współtworzyć kulturę. Mnóstwo znajomych, którzy też chętnie współpracują ze mną, więc to jest takie dobre miejsce. Udało się z Brzozowskim Domem Kultury, z dyrektorem Jankiem Florkiem stworzyć festiwal Tygiel Kultury, taki bliski mojemu sercu, bo ludowy.
3 festiwale się już odbyły, prawda?
Tak, trzecia edycja. Teraz czekamy bardzo, jesteśmy ciekawi, czy dostaniemy fundusze na czwartym. Trzymam kciuki za to, żebyśmy dostali, ponieważ zaczął on już się wpisywać w program kulturalny, w kalendarz kulturalny tego miejsca i coraz więcej osób przyjeżdża do nas i coraz więcej osób zaczyna mówić o tym festiwalu. Jest on ważny o tyle, że porusza temat ludności takiej rdzennej z tamtego miejsca, trzech grup etnicznych i Łemków, i Pogórzan, i Dolinian. Coraz więcej też oczywiście mówi się o nich, ale ta muzyka z tych kręgów właśnie też jest rzadko wykonywana, dlatego ten festiwal jest taki cenny.
I Pani też tam śpiewa, prawda? Nie tylko z tej warstwy organizacyjnej Pani pochodzi, tylko też artystycznej.
Tak, mam taką radość, że mogę tam też wystąpić, a całą oprawą muzyczną, aranżacjami, koncepcją artystyczną zajmuje się Albert Stensen, to również pochodzący z Podkarpacia, więc stworzyliśmy takie super combo, które po pierwsze bardzo się lubi, po drugie wspaniale współpracuje i możemy tworzyć też właśnie takie fajne wydarzenie. Również trzy edycje w moim rodzinnym mieście, w Stalowej Woli. To był festiwal Młodzi Muzycy Młodemu Miastu, festiwal muzyki współczesnej, dosyć taki trudny, natomiast udało się go zreaktywować, ponieważ jego edycja była w 75 roku i wróciliśmy po prostu do tego festiwalu, który kiedyś był jednym z pierwszych na mapie Polski w ogóle festiwali muzyki współczesnej. Więc również z tamtejszym MDK-iem była możliwość współpracy.
I co rusz coś tam się udaje zrobić, czy to w sferze właśnie chóralnej, wokalnej, czy tradycyjnej, ludowej, bo to też jest bliskie mojemu sercu.
A ten festiwal Tygiel Kultury Wschód Południa, jak się uda na niego dofinansowanie otrzymać, to on chyba ma tradycję, że się odbywa we wrześniu, tak?
Tak. Początek września, tak, aczkolwiek w tym roku chyba będziemy próbować jakąś końcówkę sierpnia, bo ten wrzesień bywa czasami kapryśny pogodowo. I faktycznie pierwsze dwie edycje minęły pod znakiem wodnym, to znaczy <laughs> był deszcz i tych ludzi niestety nie udało się tak wielu zebrać. Natomiast ostatnia edycja była przepiękna w amfiteatrze, przy pięknym zachodzącym słońcu. 2 dni cudownej muzyki, spotkanie z muzykantami, z muzyką tradycyjną, ale też potem z tą aranżacją współczesną muzyki tradycyjnej. No coś wspaniałego, zapraszam serdecznie.
No, zapraszamy wszystkich też na Podkarpacie <laughs> z naszych okolic.
<laughs>
Jeżeli chodzi o te okolice tutaj nasze, no to muzycznie w przestrzeniach kulturalnych, no można powiedzieć, jest o Pani głośno, w Brwinowie, bo tutaj jeżeli chodzi o przygotowanie muzyczne różnych grup teatralnych, artystycznych, to Pani się tym zajmuje.
<laughs>
No i oczywiście też zespół Wydartych Domom Kur z Brwinowa, jest Pani członkiem tego zespołu, prawda?
Chór Wydartych Domom Kur, wspaniały chór stworzony z kobiet, które mieszkają, żyją, pracują w Brwinowie i nie tylko. Byłam współtwórcą tego chóru i przez wiele lat prowadziłam go. Wspaniałe miejsce spotkań też kobiecych, nie tylko muzycznych. Teraz ten zespół prowadzi Artur Małecki, bardzo, bardzo wspaniały sposób, zdobywają nagrody, coraz częściej występują, więc tutaj moje zajętości niestety już nie pozwalają być członkiem, ale wspieram ich całym sercem cały czas. Ale również grupy teatralne, tak jak pani powiedziała, z Podkowy Leśnej, często praca też z amatorami, aby stworzyć coś naprawdę wyjątkowego i fajnego, żeby ludzie mieli styczność z kulturą i sztuką jak najczęściej i jak najwięcej. Myślę, że wyrażanie siebie przez sztukę i też uczestnictwo w sztuce daje nam takie trochę zwolnienie w tym życiu, które teraz bardzo szybko pędzi i zatrzymanie się, zastanowienie i sztuka jest potrzebna. Myślę, że trzeba o tym głośno mówić cały czas.
No i ten Brwinów nie jest przypadkowy na Pani mapie działań, bo Brwinów jest miejscem, gdzie Pani teraz mieszka, prawda?
Tak, w Brwinowie mieszkam i bardzo korzystam z całej infrastruktury i chwalę w całej Polsce to, że mamy od stycznia GPA, które dowozi nas wszędzie, w każdą stronę, z czego się bardzo cieszę. <laughs>
No dobrze, byliśmy w Warszawie, byliśmy na Podkarpaciu, zahaczyliśmy o Brwinów. No to skąd ten Piastów? Skąd pomysł, żeby tutaj te swoje korzenie zawodowe zapuścić?
Mhm. Piastów pojawił się nagle. Przyjaciółka przysłała mi wiadomość, że jest konkurs w Piastowie na dyrektora. A nie ukrywam, że to jest zawsze było takie moje marzenie, żeby móc prowadzić instytucję, żeby móc wykorzystać te swoje doświadczenia życiowe w tworzeniu fajnego, dostępnego miejsca, przyjaznego dla ludzi. No i po prostu aplikowałam w konkursie. Byłam na bardzo miłej, wspaniałej rozmowie kwalifikacyjnej i zostałam zaproszona do współpracy, więc bardzo, bardzo się cieszę, bo atmosfera pracy jest doskonała. Są fantastycznie zaangażowani ludzie, którzy chcą tworzyć nową jakość, nowe miejsce. I z wielką radością tutaj każdego dnia przychodzę, więc Piastów teraz ma dla mnie szczególne miejsce w sercu.
A jakieś już pierwsze pomysły się pojawiły na elementy, które chciałaby Pani wprowadzić tutaj, jakieś zmiany?
Mhm. Tak, pomysłów mam bardzo dużo. Myślę, że śmieję się do znajomych, że doba teraz jest dla mnie za krótka, bo chciałabym te wszystkie pomysły móc zrealizować. Natomiast pierwsze, co tu udało się zorganizować, oprócz tego, co było już w kalendarzu, to mamy 8 kwietnia przesłuchania do konkursu Jopka. Weszłam ponownie we współpracę z zespołem Mazowsze i przyjadą do nas i będzie etap konkursowy Stanisława Jopka, z czego się bardzo cieszę, bo to również taki artysta, który szczególne miejsce w moim sercu ma ze względu na moją współpracę z zespołem dziesięcioletnią, więc te wszystkie utwory i ta cała muzyka jest mi bardzo bliska.
No właśnie, żeby to wybrzmiało, bo ja to pominęłam niechcący, <laughs> Mazowsze, bo to też jest no, bardzo taki ważny punkt na Pani mapie zawodowej, bo spędziła tam Pani, o ile dobrze liczę, 19 lat, bo i dyrektor chóru, i dyrygent, tam 9 i 10 lat na tych stanowiskach właśnie w naszym Mazowszu.
Tak, tak. To nie było 19 lat, bo bym musiała być troszkę starsza. Natomiast to było równocześnie. Byłam i równocześnie kierownikiem chóru i również dyrygentem. I to była taka pierwsza moja poważna praca, jeżeli chodzi o styczność z zespołami w takim bardzo prestiżowe, wspaniałe miejsce i też byłam świadkiem takiego przeobrażenia go z po prostu rozwijania się i budowania matecznika, więc to wszystko było naprawdę niesamowite i też niesamowite doświadczenie, które teraz mogę przenosić na inne pola działania.
Bardzo prestiżowe miejsce, prawda?
No i jednak to zawodowstwo, które tam panuje i to, w jaki sposób podchodzi się też do sztuki, jest wspaniałe i dlatego, jeżeli można, to współpracuję z nimi bardzo chętnie.
Objęcie przez Panią stanowiska zbiega się z nowością w Piastowie, Piastowska Karta Mieszkańca. Czy ona będzie uprawniała do zniżek w opłatach za zajęcia stałe, których w zasadzie jest dużo w MOK-u w Piastowie, bo jak sobie prześledziłam, to naprawdę jest z czego wybierać.
Mhm.
I akordeon, i pianino, i zajęcia wokalne, i tańce. Naprawdę jest ta oferta bardzo szeroka. Czy można na to liczyć?
Tak, jeżeli chodzi o zajęcia stałe w MOK-u, to taką świeżą ofertę będziemy przygotowywać od września. To znaczy to, co jest, oczywiście też będzie. To jest kwestia też porozumienia się z firmami, które prowadzą te zajęcia, bo to są firmy zewnętrzne. Moim takim celem będzie stworzenie grup tutaj miejscowych, czyli zatrudnienie instruktorów, żeby coraz więcej ludzi utożsamiało się z MOK-iem też tak emocjonalnie. I będą zapisy przez strefę zajęć, nowa strona internetowa zostanie od września wdrożona, więc dużo takich zmian też dla ludzi, żeby była łatwość w dotarciu do nas i też informacji. Natomiast jeżeli chodzi o kartę mieszkańca, jak najbardziej będziemy rozmawiać z władzami, z panem burmistrzem na temat tego, żeby wprowadzić ulgi dla mieszkańców, którzy są tutaj zameldowani, którzy wspierają Piastów i równocześnie wspierają nas, czyli MOK, tak? Bo wiadomo, że im więcej ludzi tu mieszka, tym możemy liczyć na większe środki, w związku z tym lepsze imprezy i lepsze zajęcia.
Oprócz zajęć stałych są tu też takie inicjatywy wpisane w działalność MOK-u. Uniwersytet Trzeciego Wieku, Klub Plastyka Walor, Ciastko z bajką we współpracy ze Stowarzyszeniem Możesz.
Tak.
Te inicjatywy będą kontynuowane, jak rozumiem.
Możesz. Tak, jak najbardziej. To są wspaniałe inicjatywy, które zapisały się bardzo mocno już w działalność MOK-u. Uważam, że to zawsze jest wartość, jeżeli mamy już jakąś grupę, która jest zintegrowana i jest chętna do działania, a już poznałam artystów z grupy Walor i naszego wspaniałego profesora, który otacza opieką naszych artystów. Również współpraca ze Stowarzyszeniem Możesz, gdzie niedawno był koncert chopinowski, bardzo udany, oraz Ciastko z bajką. Jak najbardziej jesteśmy chętni, otwarci. Jeżeli tylko ktoś chce z nami współpracować, ma pomysły, to zapraszam do współpracy. MOK jest otwartym miejscem, chętnym do rozmów i do nowych pomysłów.
Znajdujemy się na sali kinowej, a to jest zdecydowany atut Miejskiego Ośrodka Kultury w Piastowie, bo to poszerza możliwości działań kulturalnych w Piastowie, prawda?
Tak. Kino jest, bardzo się ucieszyłam, kiedy dowiedziałam się, że jest kino w Piastowie, bo szczerze powiem, że nie byłam tu do tej pory. Natomiast patrząc na salę, patrząc na możliwości, naprawdę można poszerzać też tą ofertę kinową. Bardzo bym chciała, żeby tutaj pojawiało się coraz więcej filmów takich może nie topowych z największych komercyjnych kin, ale właśnie może takich.
No właśnie, bo ciężko jest konkurować z dużymi multiplexami, takim kinom, prawda?
Tak, niedaleko mamy Pruszków, więc wiadomo, że jeżeli ktoś chce obejrzeć, nie wiem, kino akcji, to najlepiej na wielkim ekranie.
Mhm.
Natomiast myślę, że u nas właśnie może być takie kino, którego nie ma w tych dużych ośrodkach. Ale tak jak mówię, na razie przygotowujemy się, na razie łatamy różne dziury też, jeżeli chodzi o kadrę, więc daję sobie taki czas do wakacji, żeby spokojnie ułożyć pewne schematy też pracy i ruszamy pełną parą od września. Natomiast oprócz kina dla mnie ta sala również jest wspaniała, ponieważ jest to sala widowiskowa, czyli mamy scenę, mamy publiczność i różne występy, teatry, występy taneczne, wokalne, między innymi właśnie przegląd, konkurs wokalny Jopka, który się będzie tutaj na tej scenie odbywał. To wszystko można uruchomić i tą salę wykorzystać, żeby ona jednak cały czas była aktywna, bo nie wszyscy mają taką możliwość, jak my mamy w naszym MOK-u, żeby mieć taką salę i z niej korzystać.
A jakieś pomysły na dofinansowania, może jakieś zewnętrzne, bo tutaj też ma Pani doświadczenie w pozyskiwaniu takich środków.
Tak, oczywiście będziemy składać wnioski o granty do ministerstwa, do Narodowego Centrum Kultury, wszędzie, wszędzie gdzie się da, tak? Wiadomo, że nie na wszystko się dostaje, trzeba pisać, pisać i jeszcze raz pisać, czasami się dostaje, czasami nie. Ale tak jak mówię, najpierw trzeba ułożyć te schematy wewnętrzne, żeby tutaj wszystko zaczęło pracować dobrze, żeby wszyscy wiedzieli, jakie mają swoje zadania, żebyśmy mogli skupiać się na pozyskiwaniu środków, ale liczymy też oczywiście na lokalnych sponsorów, jak najbardziej.
Więc powoli, aczkolwiek do przodu.
A powiedzmy jeszcze o wydarzeniach eventowych, bo tak naprawdę Miejski Ośrodek Kultury w Piastowie jest organizatorem takich wydarzeń na terenie miasta, na przykład Dni Brwinowa.
Mhm.
Czy ma Pani jakieś swoje takie własne pomysły zaczerpnięte z dotychczasowych doświadczeń? Bo tutaj wrócę do Brwinowa. Pan Christian Broniarz, aktualny dyrektor Okeja w Brwinowie, na przykład chce zrobić Noc Spadających Gwiazd, którą zaczerpnął z poprzedniego swojego <laughs> miejsca pracy z zamku w Czersku.
Mhm. O, wspaniale. Mhm.
Czy też takie pomysły z przeszłości zawodowej tutaj będą wprowadzane, jeżeli chodzi o eventy?
Myślę, że takiej przestrzeni, jaka jest tutaj w MOK-u, do tej pory nie miałam możliwości, jak to się mówi, ogarniać, tak, czyli zarządzać. I to budzi we mnie jakieś takie nowe pomysły, powiem szczerze, bo myślę, że bliskość Pruszkowa też nas w pewnym sensie, żeby nie powiedzieć ogranicza, ale też żeby sobie nie wchodzić, że tak powiem, w paradę, tak, bo oczywiście, tak jak mówię, ta muzyka ludowa jest dla mnie ważna, natomiast uważam, że w tym miejscu niekoniecznie ona będzie miała miejsce ze względu na to, że mamy blisko Pruszkowiaków, wspaniały zespół ludowy, który zrzesza mnóstwo dzieci, młodzieży i dorosłych i też wspieram ich całym sercem, więc nie ma co tutaj dublować takich rzeczy. Natomiast pomysły, jakie mamy na lato, bo tutaj bym chciała, żeby w lecie już MOK stał się takim otwartym miejscem, to zagospodarowanie naszego ogródka, który mamy przepiękny, a będzie jeszcze lepszy, żeby to było miejsce spotkań mieszkańców, to znaczy, żeby to było miejsce, gdzie będą koncerty letnie, gdzie będzie miejsce na spotkania mam z dziećmi, które będą mogły sobie przyjść w każdej chwili, usiąść na leżaczku, dzieciaki, żeby miały swój jakiś kąt do zabawy i żeby to miejsce było nie tylko takie pozamykane, tylko żeby brama była naprawdę otwarta i dlatego przygotowujemy ten ogród, czyścimy i chcemy, żeby on się stał takim kulturalnym ogrodem, bo tak powiem, ogrodem sztuki. I różne nam rzeczy do głowy przychodzą. Będziemy chcieli mieć własne stoiska, może zaprosimy kogoś do współpracy, jeżeli chodzi o gastronomię, żeby też ta oferta była poszerzona dla ludzi, żeby naprawdę w każdym momencie dnia, kiedy jesteśmy, bo MOK jest otwarty od rana do nocy de facto, żeby każdy mógł przyjść i skorzystać. I skorzystać z naszej oferty kulturalnej, ale też naszej oferty przestrzennej jak najbardziej. Więc to są takie nasze założenia na najbliższe miesiące.
Bardzo ciekawie to wszystko brzmi. My trzymamy kciuki za rozwój piastowskiego MOK-u i za realizację Pani założeń.
Dziękuję. <laughs> Mam nadzieję.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Państwa oczywiście zapraszam w gościnne progi Miejskiego Ośrodka Kultury w Piastowie i do obserwowania wszystkich wydarzeń, zarówno tych zewnętrznych, jak i wewnętrznych. Tak jak powiedziała pani dyrektor, od września nowa strona, także zapraszamy serdecznie i oczywiście naszych widzów zapraszamy również do oglądania kulturalnych bloków lokalnych.